Dziś chciałbym zrobić krótką przebieżkę po różnych formach hazardu. Najbardziej dziwną formą hazardu, z jaką się zetknąłem, było to, co się dzieje zawsze na lotnisku w Caracas, kiedy przylatują ludzie z Europy. Tam, tak jak na każdym lotnisku, są dwa typy wyjścia. Po przejściu przez kontrolę paszportową i zabraniu walizki, człowiek ma do wyboru drzwi czerwone i drzwi zielone. Drzwi zielone, tak jak wszędzie, oznaczają nic do oclenia. Drzwi czerwone, no to są dla tych, którzy dobrowolnie zgłaszają się z czymś, co cłu podlega, albo na wszelki wypadek wolą, żeby im ktoś zajrzał do walizki. Jak się podejdzie do drzwi zielonych, to nie ma tak jak na innych lotniskach, że po prostu człowiek przechodzi i jak celnikowi się nie spodoba jego twarz, to jest wtedy kontrola. Nie! W Caracas zaczyna się loteria. Trzeba przed wyjściem nacisnąć specjalny guzik. Guzik ma wielkość przeciętnej twarzy, ma też w sobie żarówki i odpowiedni głośnik. I teraz jak człowiek naciśnie ten guzik, no to może usłyszeć taki sygnał pip, co oznacza, a idź człowieku, nic do ciebie nie mam. Ale jest też drugi typ sygnału. Po naciśnięciu guzik może zrobić O, właśnie tak. Wtedy dookoła guzika zapalają się czerwone lampy, całe lotnisko na nas patrzy, my się na twarzy robimy tacy czerwoni jak ten guzik, zlatują się wszyscy możliwi celnicy i zaczynają rozkładać naszą walizkę na elementy podstawowe. Zabierają nas do specjalnej komory. Ubranie jest prześwietlane, pierścionki idą pod mikroskop, żeby sprawdzić, czy diament, czy nie. Każdy element garderoby jest spisywany. Zaglądają nam we wszystkie otwory ciała za pomocą odpowiednich urządzeń. Taka kontrola trwa ze trzy godziny, nikomu nie życzę. Widziałem raz, jak jednego pana skontrolowano, a potem dostał taką kupę <laughs> swojego bagażu. Walizka naprawdę była rozłożona na elementy podstawowe i składaj sobie, człowieku, sam, bo przecież służba celna Wenezueli za nic nie odpowiada. To guzik pana wylosował. To pan sam, naciskając guzik, nie miał szczęścia, więc teraz niech pan sobie ten bagaż cały składa i montuje sama. Jak się coś się połamało, trudno. Nienawidzę tego guzika. Ile razy ląduję w Caracas, jestem nerwowo przerażony. Podchodzę i, i boję się, że nie usłyszę zwykłego, miłego powitania w formie pip, tylko że ten guzik zrobi na mnie.
Resistencia albo resistencia oznacza po hiszpańsku i portugalsku opór. Może być opór elektryczny guzika. Inną formą... Przepraszam bardzo, poszedł opór. Inną formą hazardu, z którą spotkałem się w dziwnym miejscu, to było bingo. Normalne bingo, wszyscy karteczki dostają, pani losuje numery, już nie maszyna, tylko pani, zaraz powiem, gdzie to się działo. Ludzie, jak numer pada, to przekreślają go na swojej karteczce. No i jeżeli krzyżyków mają pięć w rządku, albo w poprzek, albo pionowo, no to wtedy krzyczą bingo! I pani przylatuje. Gdzie to się działo? Na pokładzie samolotu kolumbijskich linii lotniczych. <laughs> Takie fajansiarskie, przepraszam za wyrażenie, takie hałowe bingo, jak gospodynie wiejskie mogą sobie zorganizować w każdej stodole, to w tym samolocie było. Elegancka stewardesa, eleganckie linie lotnicze, lecimy Boeingiem <laughs> i to bingo takie domowe, ale można było wygrać bezpłatny bilet na trasie dowolnej z Kolumbii do Nowego Jorku albo Miami, znaczy z dowolnego miejsca w Kolumbii bilet na te linie lotnicze, ważny przez rok i w dodatku dla, dla dwóch osób. Tylko zagwozdka była taka, że każdy musi po dziesięć dolarów wpłacić, żeby uczestniczyć w tym bingu. Normalny hazard na pokładzie samolotu. Dopiero po dłuższej chwili, jak to bingo mnie przestało interesować, zorientowałem się, dlaczego my gramy w te klocki. Chodziło o to, żeby odwrócić uwagę wszystkich uczestników lotu od tego, że jedna blaszana płyta z poszycia skrzydła strasznie się telepie, grożąc urwaniem. A jakby się urwała, no to byśmy mieli lądowanie w Morzu Karaibskim. Bingo w samolocie? Rzecz dziwna, no ale samolot tak jak statek, strefa bezcłowa, w pewnym momencie to urządzenie, którym jest samolot bądź statek, jest poza terytorium jakiegokolwiek państwa, więc bez podatku, można to sobie wyobrazić. Ale proszę sobie wyobrazić strefę bezcłową w kościele. Otóż w Stanach Zjednoczonych w kilku polskich kościołach spotkałem się z takim zjawiskiem jak środowe albo sobotnie bingo dla parafian. I normalny hazard w sali parafialnej. Przychodzą gospodynie, wybił dzwon na szóstą, msza się rozpoczyna, a po mszy wszystkie panie tyr, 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 tyr na dół do salki katechetycznej i w tych wszystkich krzyżach pod Matką Boską, pod świętym Józefem z dzieciątkiem Jezus i z lilią w ręku, w, tym, w tej całej dekoracji dookoła droga krzyżowa, one rżną w bingo, a kto jest przywódcą? Ksiądz. Normalnie <laughs> ksiądz tam te numerki wyczytuje czy wyświetla na tablicy. O, okazuje się, że w Stanach Zjednoczonych Sekty i kościoły mają prawo do tego rodzaju działalności. To jest sposób na obejście przepisów stanowych zabraniających hazardu. W większości stanów hazard jest zakazany poza wyznaczonymi strefami. Inną strefą, gdzie hazard wolno uprawiać swobodnie, są eksterytorialne z definicji rezerwaty indiańskie. No i jedzie sobie turysta, patrzy napisane Indian Reservation i strzałka w prawo. No to turysta skręca, myśli sobie, że wigwamy zobaczy ogniska jakieś po... że takie rzeczy będą. A tam słychać tych jednorękich bandytów, muzyczka z sufitu, pokerek, ruletka i apacze bez pióropuszy, w eleganckich, bogatych strojach, paluchy aż dzwonią od złotych pierścieni. Kasyno pełną gębą i Las Vegas niech się schowa. Wśród gier hazardowych w Ameryce Południowej dominuje domino. Zostawia w pobitym polu pokera, w ogóle wszystkie gry karciane, szachy, nic taką popularnością się nie cieszy jak domino. Może dlatego, że karty lepkimi, spoconymi w trzydziestu pięciu stopniach i wielkiej wilgotności dżunglastej, e, w spoconych rękach karty by długo nie przetrwały, a domino, plastikowe kości, właściwie kamienie się mówi, są w stanie przetrwać wszystko. Stolik do domina zawsze jest kwadratowy, chyba że jest to kontuar w barze, wtedy to stanowi wyjątek, panowie na rogu takiego kontuaru stoją. No więc tak, stolik kwadratowy, czterech dżentelmenów zawsze gra, wszystkie kamienie domina trzymają jakoś tak zgrabnie w ręku, im się to <laughs> nie myli. No i, aha, najpierw trzeba kamienie potasować. Tasują w sposób niebywały, na dwie ręce, grzechocze to wszystko cudownie. Yy, można oszukiwać. Wielokrotnie byłem świadkiem, jak jeden pan drugiego linijką wali po rękach, bo na przykład małym palcem pan przytrzymuje podwójną szóstkę albo mydło. I tak niby miesza, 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 ale wie dokładnie, gdzie są jego ulubione kamienie. No to w taki sposób można oszukiwać. I teraz tak, wykłada się te kamienie na stół tak jak karty, tak jak w takiej agresywnej rozgrywce karcianej, kiedy się rzuca kartą, e, przebijam dupkiem żołędnym. To oni tak tymi dominami walą w stolik, a ja dwójeczkę dokładam, a ja mydło, a ja podwójne mydło. Potrafią z odległości półtora metra rzucić tym małym kawałkiem plastiku w taki sposób, że on najpierw pięknie gruchnie o stolik, potem zakręci trzy piruety i przesunie się dwadzieścia centymetrów, dobijając do szeregu innych kamieni domina. W domino gra się na pieniądze, tak jak w pokera, albo jeszcze lepiej, za domino ludzie sobie ucinają uszy, nosy, ręce maczetami, jak się pokłócą albo złapią na oszustwie.
Tak to jest w Ameryce Południowej. Wróćmy na pokład samolotu, bo trzeba wracać z drugiego końca globusa do domu, do Polski. Opowiem historię mojego lotu do Panamy. Otóż przesiadłem się z lotu transoceanicznego na samolot wewnętrzny Stanów Zjednoczonych, lot czarterowy wynajęty na trasie z Nowego Jorku, jeśli dobrze pomnę, do Panamy. Lot wewnętrzny, dlatego że samolot wiózł wojsko do militarnej strefy kanału panamskiego. Samo wojsko i kilkadziesiąt miejsc wolnych. No i linie lotnicze zdecydowały się te kilkadziesiąt miejsc wolnych sprzedać normalnym ludziom takim jak ja. Na trasie transoceanicznej ludziom przysługuje alkohol. Bezpłatnie. W czasie lotów wewnętrznych, jeżeli ktoś kontynuuje trasę transoceaniczną, no to może nadal za darmo popijać do woli, ale na to popijanie dostaje już specjalne kupony, dlatego że osoby, które wsiadły w Nowym Jorku i gdzieś tam dalej lecą, no muszą już płacić po dwa dolarki, a osoby, które w Nowym Jorku tylko się przesiadły z transoceanicznego lotu, kontynuują na takie specjalne właśnie kupony. Ja miałem tych kuponów ze sto pięćdziesiąt. Wszystkie kupony były zebrane przez całe lata, no bo jakoś nigdy mi się nie chciało pić. Więc zbierałem te kupony, zbierałem, jak zobaczyłem samolot pełen wojska, U S Marines. No i widziałem tych wojaków na żołdzie, którzy odmawiali sobie wydania dwóch czy czterech dolarków na napoje. Poszedłem do stewardesy na początku samolotu, wyjąłem ten mój pełen bloczek i powiedziałem, proszę pani, za ten bloczek kuponów stawiam wszystkim. Ale się wojsko ucieszyło, zaczęło gwizdać, tupać nogami z radości, a potem... A potem wygrałem największą nagrodę, jakiej mogłem się spodziewać. Wejście do bazy wojskowej U S Marines przy kanale panamskim. Co tam się działo, opowiem innym razem, bo tym razem to już koniec. Do usłyszenia za tydzień, mówi Wojciech Cejrowski.